Siemano 1000 punktów, siemano Mini Cebula, siema Kuba, siema Polska, siema Mixi, siema XD, siema, siema, witam, witam. Siemaneczko widzowie. Jak widzicie, nowa fryzurka, mamusia mi ścięła włosy, widzowie. Krótko. No, to weźcie na starcik, może łapeczkę zostawcie, żeby było. Właśnie, tak. Siema keczuszka. Ja nic nie daję. Nic, nic. Nawet rangi nie mam na serwerze, widzowie, skończył mi się Gewip. Jestem bez rangi, rozumiecie to? Nawet Repaira nie mam, patrz. Bez rangi. Ogólnie powrócił klan Jen, widzowie. Mój pierwszy klan na serwerze z nazwą Jen powrócił. Więc kto chce powrócić do klanu, po prostu pisze swój nick na czacie, widzowie. A ja dodam. No. Siemano, Piczu. Dzięki, Krzychu. Zrobisz top donate? Mogę zrobić zaraz. Dodaj 1000 punktów, jasne, już dodaję. 1000 punktów zaprosiłem. Siema Max, siema Mariusz, siema Pasat, siema Klapek. Tak Neonek pamiętam. Siemka, siemka. Kubi, nie macie na serwerze. Mam 900 zł? <laughs> O kurde. No ale że co top donate mam zrobić? Że coś dostaję, czy co? Okej. Kubi nie ma na serwerze. Mixi też nie ma na serwerze. Nie, nie będę robił żadnej świecy, widzowie, ale witam wszystkich na streamku, nie? Minutkę korzystać, muszę jakąś muzyczkę w tle puścić. Puścić, żeby nie było bez muzyki. <laughs> O. Dobra. Tak, każdy będzie mógł zaraz do klanu dołączyć, tylko czekajcie, dajcie mi chwilkę to zrobić. No, dajcie mi chwilkę, możecie wszyscy napisać coś na czacie, żebym z każdym się przywitał, kogoś nie przywitałem. Ja teraz muszę zrobić. Ile będzie trwał live? Nie za długo, bo niedobrze się czuję. Siemano, Marcinek. La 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 yeah.
To jest muzyczka, dobra. O, to bo to jest top miesiąca. Top miesiąca to nie chcemy, my chcemy top dzisiaj, to znaczy, że ranking dzisiaj. Dobra, no to jeszcze nie ma żadnych donate'ów, więc jeszcze nie ma listy na lewo jak coś. Siemka Zaczek, siema, siema. Zostawcie wszyscy łapeczkę na początek, zaraz będziemy wszystko robić. Dobra, git. Siema XR, siema, siema. Witam 25 osób, witam wszystkich na lewiku, siemaneczko. Bicek dla was, łapeczka dla mnie. <laughs> Dobra. Ogólnie widzę, od razu pytanie jest takie, czy macie jakiś GVP może? Ty nie ma? Ach? Aha. Ma może ktoś jakiegoś GVP-ka? Voucher czy coś? Czy znam Valera? Nie, nie znam. Jest live. Hello, dzentelmen. Link do live. Dobra, widzowie, kto chce do klanu, teraz podaję raz swój nick na czacie, raz. Kto częściej niż raz napisze swój nick, tego nie dodaje, ma pecha po prostu. Bo mówię zawsze raz, jak ktoś więcej razy wyśle, to nie dodam. Bo wrócił klan Gen, widzowie, pierwszy klan ze serweru. Mój właśnie. Więc no. Dobra, no onek. Zaprosiłem Onek. Dzień nie czytasz moje wiadomości? Ja trochę mam ten, wiesz, zmęczony. Ja ogólnie źle się czuję, widzowie. Ale długo nie było live'ów i chciałem wam odpalić. Nie wiem, co napisałeś. Dzięki za suba bardzo, sztos 11, dzięki. Dzięki, dzięki. Dobra. Elo Pawiki, siema, siema. Tak, mi to Marcinek już się dodaje. Witam 30 osób. Z tych 30 osób tylko 16 zostawia łapeczki. Zostawcie łapeczki, widzę. Nie bądźcie żule. No. Mogę do klanu? Każdy może do klanu. Kto do klanu, pisze swój nick na czacie teraz? Teraz widzę, no. Siema Blur, siema Lolo. Widzowie, chcecie klepkę? Napiszcie, czy chcecie klepę teraz. Co odpalę hitboxy. Bo jestem w sumie dosyć zmęczony teraz. O, kutazy, dobra. Zaproś, kutas nie macie na serwerze. Aha, bo... No nie, nie macie.
Dobra, dzięki za 20 opek. Jak się nazywa nowy klan? Jen, Jen. Bez T na koniec. Bez T. Mixi, zaprosiłem cię. Dobra. To co, idę się klepać z jakimiś ciemajdami chwilkę. No to są jakieś ciemajdy, widzowie. Co, mam ich klepać? Siemalus. Wyświetlił się donate? Nie wyświetlił się donate. Czekaj. Nie wysłałeś, chyba że wysłałeś, czekaj. Bo jeśli wysłałeś PayPal, to ten, PaySafeCard, to jest zepsute trochę. Jeśli nie pokazuje, ale zobaczę szybko. Ogólnie witam wszystkich na streamie, witam, witam. Zaraz was ten będę dodawał. Po co się używać VIPa? Nie. A PSC, no to może być, że nie pokażę, ponieważ ta strona jest zepsuta z tym PSC-kiem właśnie, widzowie, to jest problem duży. Jest donate, ale chyba... Kurde. Znaczy jest 1 euro, dziękuję ci bardzo za 1 euro i że na dobry start, no ale nie pokazuje się to niestety. Chyba że dam radę, to czekajcie chwilkę. Czekajcie, dodam tutaj donat. Nie. Kurde, ciężkie to jest do zrobienia. Dobra, zaraz będę wszystkich dodawał. Witam, witam wszystkich na live'iku. Kurde. Czekaj, ogarnę to szybko. Dobra, spróbuję to zrobić tak. To jest to z Paysafe Cardów, widzowie. To na górze macie to Paysafe Cardowe, donate tylko. No to tam jest, że 1 euro od ciebie, tylko czekaj. To tam właśnie ciągle idzie. Czekajcie, widzę, ustawiam tam właśnie. Siema rybka, witam wszystkich na streamie ogólnie, milutko, że jesteście. Muszę to szybko ogarnąć tutaj.
O, dobra. Ostatnie 24 godziny i tu powinno... Teraz? Czekajcie. Ogarniam to właśnie z tymi donatami, żeby kolega tutaj, jeśli będzie wysyłał, żeby to było. Żeby nie było, że nie było. O, jest, lubię placki. Wysłał 1 euro, dziękuję, lubię placki. Zatem będziesz po prostu taki wyświetlany na górze. I muszę jeszcze zrobić alert, żeby był, jak wyślesz donata. O Jezu. Tyle rzeczy trzeba robić. Ta, zaraz dodam do klanu, piszcie raz nick. Ta, pamiętam wręcz po siema, siema. YouTube follows, nie, YouTube donation tylko chcę. Create box. Dobra. Donate Payse. Teraz by było dobrze, jeśli ktoś Paysafe Cardem ma jakieś grosze, żeby wysłał. I zobaczymy, czy to działa. Powinno działać chyba. Dobra, widzowie, mamy to chyba ogarnięte. Dobra, donate Paysafe Cardem mogą być chyba. Dobra, widzowie, więc teraz każdy, kto chce do klanu, raz pisze swoje niki, już raz dodaje, widzowie. Podłoga nocek tutaj widzę. Ty czemu nie zadziała zaproś? Nie. No nie, nie ma takiego gracza, dobra. Siema, Wayne, siema, siema. Nowa edycja? Nie, co ty. Karolek, zaprosiłem cię. Dwie łapeczki będzie 30, zostawcie łapeczkę. Na 50 łapek robimy pierwsze losowanie na anarchiczną item, jak widzowie. Kto chce anarchiczny item, zostawcie łapeczkę. Nic mi to, Marcinek. Nie, nic nie dam. Nie potrzebuję. Niedobrze się czuję. Dzięki za 30 łapek. No to jeszcze 20 łapek i losujemy wam, widzowie. Ja chwilkę nie będę dodawał, widzowie, idę się chwilkę pobić, tylko... Aha, już ich nie ma tutaj. A była klepa, szkoda. Dobra. Kogo nie dodałem, po prostu podajcie mi jeszcze nick jeszcze, nie? Na czacie. Kogo nie dodałem, podajcie mi raz nick na czacie i dodam.
Jaki texture pack? Taki, mogę pokazać nazwę, ale nie mam tego. Aha, to jest texture pack na miecze, na MineStara. <laughs> Nieźle. To jakiś texture pack na MineStara jest w ogóle. Huh. Dobra. Siema, siema. A już się wyświetla donate? Powinien się teraz wyświetlić, jeśli wysłałeś. Ja zobaczę, czy wysłałeś. Nie, nie wysłałeś teraz. No, nie wysłałeś. Jeśli teraz wyślesz, to będzie się wyświetlało prawdopodobnie. Powinno chociażby. Bo zrobiłem to. Dobra. Dobra, magister siemano, Majsi, siemano. Dawajcie, 19 łapek i widzę, robimy pierwsze losowanie na anarchiczny itemek. Więc jeśli chcecie anarchiczny itemy, to zostawcie łapeczkę. Dobra, Bobur się dodaje. Jest klan Gens, pierwszy klan ze serwera, ja widzę, więc to nikt, kto chce ten... Nie, nie ocenię bazy. Dobra. Quest, zaprosiłem cię. Barber wleciał? Moja mama wleciała. Moja mama mi zrobiła woski. Dlatego też tak wyglądam. A nie dałem ci przypadkiem? Przecież napisałeś chyba na etykiecie na Discordzie i ci dałem wtedy za to. Przecież dałem ci itemy, czy nie? Chyba tak, pamiętam, że ticket był na tym Discordzie i dałem itemy Friendly Gaming. Siema Nowasia, Matifan, siemano, siemano. No to Agnieszka, poda mi twój nick, a nie ten. Dziękuję bardzo za 1 euro. Lubię placki, dziękuję, dziękuję. Gracias. Sztos, już ciebie dodałem przecież. Aha, Nocek, ty. Ale Nocek, ty mi źle twój nick piszesz w ogóle, Ciemajdo. Dziękuję bardzo za suba, Kuba.pl. Dobra. Bo ty tam przerwy zostawiasz pomiędzy tymi i tymi, to jest bez... Dobra, dodałem ci, Nocek. Dobra, widzę. Dzięki za 35 łapek, 15 łapek i wam losowałem anarchiczną itemek, widzę pierwszy dzisiaj na live. Długo już nie dorobiliśmy losowania, więc dzisiaj będziecie mieli. A jeśli ktoś ma GVP dać, no to chętnie przyjmę, dam mu coś za to, jakiś hajsik itemy. To aura już się dodaję. Aura, zaprosiłem cię. Chcesz kupić elki? Nie, nie potrzebuję. Babur, ciebie zaprosiłem. Dobra. Widzowie. Idziemy klepać, co? Może. Ja już poszedł klepać na spawnie. Elo, KCP, siemano. Ja mi się nie chce szczerze, sprawdziane mam. O Jezus. Znam to, mają teraz egzaminy. Wszystkie. Przez następny czas jestem też zmęczony. Siema, Bobek i ty, siemano, siemano. 12 łapek i pierwsze losowanie na anarchicznej tamki, widzowie. Po długim czasie znowu. Więc zostawcie, zostawcie. Siemanko, w ogóle witam wszystkich. Jaki klan nazwa? Jen. Jen. Tak jak Gent, ale bez T na koniec. Tak jak... To jest ten pierwszy klan, jaki miałem na serwerze. Jen. Witam 50 osób w ogóle na live.
Siema Bartek Murczyk, siema, siema. <clears throat> W ogóle przedtem próbowałem nagrać odcinek z kamerką, powiem wam tak, jestem taki zamulony dzisiaj. Ja chwilowo ogólnie nie mam po prostu siły, żeby robić streamy, odcinki, bo naprawdę te egzaminy i wszystko mnie tak męczy. Musicie sobie wyobrazić, że ja właśnie jak zamykam oczy, mnie tak oczy bolą. Egzaminy są okropne, szkoła jest okropna, widzowie. Ja VIP-a nie chcę, VIP nic nie daje, VIP jest bezużyteczny. Najlepsze jest to, że nauczyciele mówią mi, że jestem idiotą, bo co drugi ocenę to. Ojoj. Co w ogóle z tym, co budowaliśmy? Co budowaliśmy? Dobra, nocek, ostatni raz się dodaję. Zaprosiłem cię, nocek. Coś mogę do klanu? Tak, to co do klanu piszę swój nick na czacie, a jeszcze 9 łapek i robimy losowanie, nie? Już cię chomik dodaję. Ogólnie widzowie, każdy to będzie prosił od teraz itemy na czacie, będzie pytał, czy mogę ity. Obojętnie, czy to diamentowe, czy jakiekolwiek, cokolwiek będziecie mnie prosić, dostajecie muta na 5 minut. Więc to teraz moderatorzy moi na live. Każdy, kto od teraz, od tej chwili będzie pisał, że chce itemy, od razu mutujecie na 5 minut bez dłuższego w ogóle myślenia, bo to mnie wkurza już. Nie będę z takimi osobami tutaj na czacie konwersacji prowadzić. Z VIPa chcesz? Wolą GVP, jestem szczery. Siema, Adwisek. To jest do klanu? Już się dodaję. Dodaję, a nie macie na serwerze, Moxie. Siema, Agrofranek, siema, siema. Dobra. Pamiętam, jak miałeś niecałe 1000 subów? No, fryzura fresh? No, mamusia mi zrobiła. Siemano, siemano, witam cię, chłopcze. Za kilka dni mogę ci kupić za 50 zł? Nie, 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 nigdy w życiu. Chodzi mi, że za walutę w grze. Ja w grze kupię te vouchery, ale nigdy w życiu nie wydawajcie pieniądze na jakieś rangi lub skrzynki, widzowie. Już mówiłem coś na ten temat. Nie wydawajcie na wirtualne itemy, nie bądźcie jak ja. Naprawdę bez sensu. Po co wam to? Nie wydawajcie pieniędzy na anarchię, na rapy, na żadne serwery. No właśnie. O, a jeszcze 7 łapek, widzowie, robimy wam losowanie na anarchiczny itemek. To zostawcie łapeczkę, to będziecie mogli wygrać anarchiczny item właśnie. W ogóle milutko mi, że jesteście wszyscy na lewiku. Czy ty możesz czytać moje wiadomości? Nie widzę twojej wiadomości, czekaj. Bez kitu nie widzę twojej wiadomości. Napisz jeszcze raz. Dobra.
Za co dodajesz do klanu? Za darmo. Kojak, coś się dodaje. O, 4 łapeczki zostały jeszcze do zrobienia. Ogólnie widzowie, a już się dodałem, Max, jak coś. Będę wrzucał fotkę w ciągu jutra albo pojutrze, albo dzisiaj może jeszcze wrzucę fotkę ogólnie z tą nową fryzurą i tak dalej. I tyle łapek, ile będzie pod tym zdjęciem. Zrobię tak, że co 3 albo co 2 łapki, jedna złotówka leci na cel charytatywny dla piesków lub jakieś chore dziecko. Więc jeśli chcecie wesprzeć jakieś chore dziecko czy coś, będziecie mogli wtedy zostawić tam właśnie ten lekacza na Instagramie i to wszystko właśnie później zrobimy, więc zobaczę, jak to zrobię. Może zrobię, że 2 złote to jedna złotówka, to znaczy, że 20 łapek no to będzie 10 zł, nie? Dla charytatywnego celu właśnie na jakieś chore dzieci lub właśnie zwierzęta. Stwierdziłem, że takie coś zrobię. No. Ale to jeszcze nie ma, ale dopiero jak będzie zdjęcie nowe, nie? To wam dam na everyone'a na Discordzie. Dawaj tepać do graczy? Nie, ja naprawdę nie mam sił, żeby się tepać. Mogę się na spawnie bić, widzowie, bez problemu. Ale żeby tepać i tak dalej nie mam sił. Tutaj mogę się z nimi klepać, bo są ciemajdy jakieś. Patrzcie teraz, widzowie, co ja z nimi robię. Są jakieś ciomajdy, 3 na jednego robili. Pa. Patrzcie, widzowie, jak klepę dostał. Pa, jakie ciomajdy to są w ogóle. To nie zawodnik w ogóle, człowieku. To nawet zawodnik nie jest. O, patrzcie, nawet jego kolega własnego zdradził. Dziękuję bardzo za suba. Na 5 łapek robimy losowanie na anarchiczny i tam jak widzę, to nowy łapeczka subiczek będzie milutko. <laughs> Ci, co mnie we dwójkę biją. Mi HP w ogóle nie zabierają. A mnie nie bije, nie ciamajda. Ojoj, dał mi się jakiś randomik. Random. O, uciekł. A tutaj ode mnie, dobra. Dobra, jaki tekstur pack? To jest z MineStara na mieczyki. Widzowie, ja wiem, że hitboxy, bo ja mam... Mówię, zmęczony jestem, widzowie, ja muszę widzieć, gdzie mam bić, bo ja nic nie widzę. O, jest 5 łapek? Dobra, to robimy losowanie, czekajcie, widzowie. Tylko muszę... PvP musi mi się skończyć, widzowie, i pójdę na spawna. Dajcie mi chwilkę. Ty, co? No, idę na spawna i zrobię wam losowanie na anarchiczny item. Przygotujcie się, żeby coś pisać, tylko czekajcie, muszę to odpalić tą stronę pierw. Niech trafi na mnie.
Dobra. To nie odejdę. No nie no i hit no. Nie no, nie wierzę. 30 sekund teraz trzeba czekać przez takiego ciema jeden. Dobra. Słuchajcie, odpalę już wam tą stronkę. Nie, dobra. Ziomek, nie wiem. Dobra, słuchajcie, giveawaya robimy, widzowie. Odpalam stronkę na giveawaya. A więc każdy, kto chce wygrać, pisze Gen przez małe, widzowie. Każdy, kto chce wygrać itemki anarchiczne, musi pisać Gen na czacie. Gen przez małe macie tutaj. Bo mam za mało subów, my to... Wszyscy łapeczka i sobie, jak widzowie, wszyscy pisze Gen. Tak jak ja napisałem. No nawet okej, XR zmęczony jestem okropnie, źle się czuję. Tak to git. Dobra. Tęskniliście za live'ami, widzowie, z anarchii w ogóle? Tak ciekawe się. No więc każdy Gen pisze, każdy musi mieć łapeczkę i wbić na Discorda, nie? Inaczej nie bierze udziału. Cześć. Mi się zdaje, czy się nie wyświetlają wiadomości? Nie no, wyświetlają się twoje wiadomości, bo jak... Tylko ja mówię, mam mega opóźnienie właśnie, bo mega zmęczony jestem. Kiedy będą rapy? Nie wiem. Link do Discorda macie w opisie, a Dwiseczek już się dodaje. Każdy, kto chce do klanu, pisze swój nick na czacie, widzowie. A Dwiseczek dodałem cię. No więc każdy musi mieć łapeczkę i każdy pisze Gen na czacie, kto chce wygrać. Daję wam jeszcze 20 sekund, żeby napisać Gen, łapeczkę i Discord. Powiedz coś po niemiecku? Zależy co, no. Vortex MC. Vortex MC, zaprosiłem cię. No, cześć. Miałem iść na CH1. No jestem na CH1. No gdzie jesteś, Czupagabra niby? Że nie pożałuję. Dobra. A, ta wymiana już się dodaje. Nie ma się na serwerze, wymiana. Ich liebe meine Zuschauer. Powiedziałem po niemiecku teraz, że kocham swoich widzów. Dobra. Widzowie, robimy losowania, czekajcie. Idziemy tutaj. Robimy tak, robimy, macie tutaj ekranik. I tutaj teraz macie ostatnie 5 sekund, widzowie. 5, 4, 3 i wszyscy łapeczka i Discord musicie być, nie? 2, 1 i losujemy, widzowie.
Spoczko, Messi. To już myślałem, że on wygra, to byłby żart naprawdę. Niezły żart byłby to. <laughs> Dobra, Bartek, gratuluję wygranej. Masz minutę, by napisać swój nick i się do mnie tepnąć. Gratuluję, GZ dla niego na czacie, widzowie. Wszyscy łapeczkę, na 100 łapek możemy jeszcze jedno takie losowanie zrobić ogólnie. No tu jest Chupacabra, Chupacabra, no dawaj, pokaż mi co masz niby takiego. Jak ty masz? Tu. Daj. Wymiana. Chupacabra, okej. O kurde, elitra, okej, dobra, dzięki za elytrę. Gita malinowa. Dawajcie serduszko dla niego na czacie, widzowie, za elytrę. To powróciliśmy do 5 elit, to znaczy, że mogę znowu na odcinkach losować normalnie elytry. Dziękuję, dziękuję, Czukabra. Siema, to Matę, siema, pamiętam, pamiętam. Wojek już się dodaje. Dodałem cię, Wojek. Dziękuję ci bardzo, Czukabra. Czuka Bober. Dobra, siema Dave, siema, siema. Dobra, widzowie. Tepamy kolega i dajemy mu tą wygrany item.